Siemaneczko, witam serdecznie w kolejnym odcinku po dłuższej przerwie, a chyba jakieś dwa tygodnie mnie nie było, ale już jestem. No i słuchajcie, w poniedziałek znowu wyszedł nowy Just Kick-It. No i mamy tutaj fajne dodatki, bo do Just Kick Ita dodali tatuaże, saszetkę Stop Klasa i Gundogana na, no, na limitce. Ja już sobie jeden tutaj Just Kick-It otworzyłem na TikToku, więc kto chce zobaczyć, co tam fajnego trafiłem, to zapraszam serdecznie. Sebek dziewiętnaście osiemset jeden, tak się tam nazywam. A zobaczymy, co mi się trafi tutaj na YouTubie. Na TikToku jestem codziennie, więc zapraszam. Tutaj mamy kartę holo, czyli no limitkę. Tutaj saszetka. Tatuaże. Z tatuaży to najbardziej się pewnie Kubusiu cieszy, jak wróci od babci, bo Kubusia nie ma. No i zobaczymy, co jest w następnej gazecie. No ja już wiem, co jest, więc sobie szybko tutaj sprawdzimy gazetkę, bo na TikTok... Ojej, patrzcie. Nie, no co jest? Lekko zgięta limitka, ale idzie ją wyprostować. No, już myślałem, że będzie dramat, ale jakoś się udało. Dobra, mamy oczywiście tutaj reklamę Top Klasa, spis treści. Przejrzyjmy sobie gazetkę. Do nich należy przyszłość. No dobra, no zobaczymy, jak się będzie sprawował ten pan w Realu Madryt. Zobaczmy dalej. Tutaj, no, miliony w błoto. No właśnie, tak myślałem, że coś więcej tutaj podziała sobie Hazard, ale wyszło jak wyszło. Diego Maradona, Bóg futbolu. Tutaj mamy e, elit, elitarny klub sto. Uu, hej, mamy tutaj lato. No dobra, to był ich sezon. Kogo był sezon? No oczywiście Haaland, no to wiadomo. Messi. Czy Messiego to był sezon? Hmm. Saka, De Bruyne i tak dalej, i tak dalej. Dobra, to mamy Zanę. Ok, tu Borussia, plakaty. Dobra. A, zapomniałem wam powiedzieć, ile gazeta kosztuje. Gazeta trochę podrożała, zresztą jak większość rzeczy. Dobra, zobaczmy sobie tutaj, co jest. A, tak w ogóle nie wiem, czy to słyszycie, ale nagrywam podczas burzy. Mam nadzieję, że mnie tu burza nie szczeli piorunem. Eee, <laughs> dobra, tutaj mamy trudne słowa. Jakieś koloro, kolorowe jak sezon. Co? Kolorowe jak sezon na boisku. Dobra. Zalewski. Ok, tutaj czytelnicy. Może ktoś z Was tutaj jest. Możecie napisać w komentarzu. Yy, A w następnej gazecie, która pewnie ukaże się w poniedziałek, a nie we wtorek, już się zaczynamy do tego przyzwyczajać, a będzie następny numer, tak jak tutaj napisane, ósmego sierpnia, czyli pewnie siódmego. Będziemy mieć tutaj dwie saszetki, widzę z top klasa, bo szesnaście kart, w jednej jest oczywiście osiem i mamy tutaj kolejną, oho, ale burza, limitkę. No i z tyłu Antony, Felix, Szczęsny i Giroud. No dobra, zobaczymy, czy coś fajnego mi się trafi w saszetce. No bo w tamtej jednej miałem nawet fajny strzał, także zapraszam na TikToka. I tu co mamy? Thurama z Francji. Okej. Rafinha, Götze. Tutaj mamy Martineza na winnerze. Okej. O, będzie Vinicius, Antony odwrócony. Okej, zobaczmy tutaj co jest. Wow, co za strzał. No pięknie. Ale mi się trafił tutaj Just Kick-It. No, strzał elegancki. Tutaj Vinicius na Super Sonic i Antony. No i fajnie. To mi się podoba. Karty twarde. Nie to co z, z tej World Cupa z kobietami. Tam są jakieś takie trochę miękkie te karty, ale zobaczcie, no pięknie, piękny strzał. Jest Mbappé, ulubieniec Kubusia. Także no fajnie, fajnie. Jestem zadowolony. Kubuś na pewno się będzie cieszył z tych tatuaży. Ma aż, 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 <laughs> ma aż tyle, więc pewnie cały się wytatuuje. Napiszcie w komentarzu, co Wam się trafiło ciekawego w Just Kick Itach. Ja wybrałem fajne Just Kick Ity. Jak chcecie zobaczyć, co trafiłem w tym Just Kick Icie, to zapraszam na TikToka. Do zobaczenia, życzę miłego dnia, trzymajcie się, cześć!